Dobry, widzowie, jestem Pleery, a dzisiaj powtarza się druga część naszego Kronospanu, nie? Wiecie dobrze, że Kronospan został spalony i wysadzony. Dzisiaj pracuje tam ponad pięć dźwigów, a ja zrobiłem fajny na temat Kronospanu, patrzcie no. W sumie ciekawe, nie? Takie z ołowiu użyłem z komina. Wygląda, jakby to się paliło, nie? Patrzcie, no takie jakby to już się paliło. W sumie. Co to wchodzi? Dziękuję! Dobra, wchodzimy do naszego... Dobra. Dobra, jak już będziemy na miejscu, to tam wam znać. Kot się nawet zdziwił, co się tam dzieje, nie? Kot aż ucieka. Kocinko! Uciekaj do domku. Dobra, kocinka ucieka, to co, jedziemy tam. Nie, że tata jest moim szoferem, ale no nie mam jakiegoś królewskiego auta, żebym mógł, bo ja zarabiam grosze, nawet nic nie zarabiam na pracy youtubera. Więc my nie mieszkamy na jakimś bogatym miejscu, tak? Kaj to budują. O chopie! O Jezus! Jeszcze nigdy takiego czegoś nie widziałem. Weź, ale bez jaj. Widzicie tamtą halę całą rozwaloną? To całe wysadzone poszło. Jak chcecie ta...
Tamtą szynę niesie dźwig.
Pa. Obczaj to, chopie. Gorzej niż w Czarnobylu. Może. Normalnie to całe zostało, poszło, nie? Dobra, wracamy.
Wracamy, zawrócę.
Trzy, dwa,